Jo, siemaneczko, ty jaki Jan Minecraft, dzisiaj ze mną Droid 1212.
L, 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 Elo.
I jest ze mną ty Luck.
Siema.
Jest ze mną dzisiaj Danajek.
Elo!
I słuchajcie, dzisiaj pójdziemy na Warp PvP, będziemy się wszyscy klepać. Dobra, słuchajcie, lecimy.
No.
Dobra.
Warp PvP. Dobra, ja się tepam. Albo nie, stójcie, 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 stójcie.
Bar PvP.
Chodźcie tutaj do jednego miejsca.
Ja się tepłem.
Co?
Kurde.
Chodź na bazę, chodźcie na bazę, ja wam stręczyka rzucę.
Dobra. Okej.
No dawajcie, Stranger rzucę.
Na bazę, wszyscy koło mnie stawać.
No jesteśmy wszyscy.
Wszyscy?
Wrzucaj Stranger i lecimy.
Każdy jest, każdy jest?
Zasubskrybujcie kanał i zostawcie lajka w górę.
3, no właśnie, 3, 4. Każdy dostał?
Tak, mam stręża
Warp PvP.
Ja rzucę jeszcze jednego.
10 sekund.
O, ktoś...
Dawajcie na warp PvP szybko, szybko.
Ja tam szybko rzuciłem, więc spoko.
Dobra, ale słuchajcie, lecimy na te półpłytki, lecimy. Na półpłytki, chodźcie.
No tak. Inaczej wchodzimy, inaczej wchodzimy.
Ludzie, zostawcie subika i łapkę w górę.
Raz. Czekajcie, na raz, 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 dwa.
Słuchajcie, każdy jest, każdy jest? Nie, stój!
Ej, szybko, szybko dawajcie.
Bo nie, bo jesteśmy tylko my.
Ale strędzik nam zniknie.
No właśnie.
Dawajcie.
Ej, gildia, wiecie, tam gdzie są półpłytki.
Raz. No dobra, no chodźcie na trzy.
3, 4.
Cztery. Okej, jesteśmy?
Ja sobie jeszcze dokupuję ten wszystko.
Czekaj, nie ciebie, tylko ciebie.
Ej, czekaj.
Ja tam jeszcze muszę
O kurde.
Ty, ja sobie koksów nie wziąłem, ja sobie koksów nie wziąłem.
efekty dokupić. No.
Naprawdę. To coś ciebie za przygotowanie.
Ja
Masz farta, że ja wczoraj ćwiczyłem sobie, to ja się zabiję na luzie.
Dobra.
O, zabił jednego.
polizałem.
Polizał jeden, jeden polizał.
Ja polizałem.
A, aha, kurde, fajnie, fajnie.
Słuchajcie, ja sobie ogarniam drugiego seta i lecę dalej.
A gdzie wy jesteście na tym warpie?
Jezu. Ej, no przez ciebie musiałem dydnąć i straciłem najlepszy miecz.
Słuchajcie, bierę mieczyk, dwa mieczyki,
Ej no, nie!
seta,
Dobra. Ja stąd idę.
Ja już się biję, lol. Nie! Pół serca!
Ja stąd idę, ja stąd idę.
Ej.
sety, sety.
Ja se stąd idę, ja i czekam.
Lol.
Ej, gildia jakaś kozacka. Ja sobie tu zaznaczę checkpointa, okej?
Dobra.
Czekaj. Tak.
Lol, co ja zrobiłem?
G, U, Z, Gildia.
Lol. Nie.
Wyszłem poza linię.
Nie.
Ej, ta gildia jest kozacka po prostu.
Ja tu mam ostrą klepę.
Dobra, uciekłem. Ej, no masz farta, że
Dobra.
Ej, jesteście na drzewce?
uciekłem.
Kto jest na drzewce?
Ej, no Kijan, ale mam twoje
Ja nie.
Ej, no czemu ja mam tylko jeden miecz?
itemy, Kijan.
Gdzie jest mój drugi miecz?
Okej.
Ej, Kijan, jakby co, to ja tego mam.
Itemy?
Twoje itemy. No, ma twoje ity.
Ty to byś się tepnął na bazę.
Mam swagera, bo...
Ale nie wszystkie, ale nie wszystkie.
Ej, mam swagera, bo mogę latać.
Tylko daj mi but, spodnie i te daj, i hełmik.
Panie.
Ja ci daję wszystko,
Hełmik.
Ej.
bo twoje, bo mi cały ekwipunek zaśmieca.
Aha, okej.
Mam swagera, bo mogę latać.
Dobra, spodnie.
A jak można mieć kolorową zbroję?
Nie wiem, Mojdę.
Ukośnik disco.
Musisz sobie wpisać.
Ukośnik disco napisz.
Widzę.
Pyk, pyk. Dobra, tego sobie teraz sobie zostawię. Ja idę, słuchajcie, dalej, lecimy dalej.
O ty dziadu.
Kto leci jeszcze raz?
Czekaj chwilę.
Sorry, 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 sorry. Sorry. Ja odrzutem się biję, nie! Polizę! No i polizałem.
No, chodźcie na warp ten PvP jeszcze raz.
Kurde.
Kto ma sety, idzie na warp PvP.
Czekaj chwilę.
Ja sobie... Nie. Dobra, mam 606 punktów, to jeszcze nie jest koniec świata. Dobra, wyjdźcie, ja sobie otworzę premium case'y, bo muszę się przygotować.
Dobra.
Dobra, ostro, zaklęty... Ej, a zaklęty ogień to znaczy, że mam ten?
Dobra.
Fire aspect?
Możesz palić.
Podpalasz, podpalasz.
Podpalasz.
Dobra.
A ja mam najlepszy miecz do podpalania, bo to jest najlepsze. Jak cię podpalę, to już nigdy się nie odpalisz.
Odpali się, ale to tak po 15, po 5 minutach
Serio?
Kijan potwierdzi.
jakoś tak. No, długo, długo.
Po 15 minutach, po 15 minutach i by się ze mną.
Dobra, teraz tylko słuchajcie, chodźcie na warp PvP, tam na te półpłytki. Kto jest? Ty jesteś. Kto jeszcze jest, bo tu każdy ma disco zbroję wam, że z was ma.
Jak, ej, no, i jak no, napisałem teraz jest...
No to musisz kliknąć na zbrojkę. Ej, chodź tak, żeby nas chociaż trójka była.
O nie, na płytkę prawie.
Nie tam. Ej, ty nie idź tam, nie idź tam, nie tam.
Ja idę też do was, tylko ja sobie efekty jeszcze muszę
Ale kto?
Ale tutaj chodź, tutaj chodź.
kupić. Poczekajcie.
Właśnie ja też wiem.
Siła 2. Ej, efekty. I tak.
Ej, no, macie łuk?
Ja mam. Mogę dać.
Ej, naprawdę te wszystkie itemy i te inne.
Szybkość.
Ja mam 3 sety,
Efekty.
Ja
znaczy takie te.
I
Dobra, dobra.
wchodzę.
to.
Mam miksturę trucizny jakby co i stręcz dwójkę.
Mam wchodzić?
Właśnie kurde, ja strędzia nie mam, słuchaj.
I to, dobra. EC, poczekajcie. Jeszcze sobie stręże rzucę.
Dobra, nie biorą nas spowolnienie, jakbyśmy musieli już orać.
Siła. Szybkość mam. I no nie, ja chyba nie mam siły.
Ej,
No
No ja też.
a jak knockbacka nie mam?
dobra, mam siłkę. No nie, stręża wyrzuciłem. Dobra, jednak mam.
Jak knockbacka nie mam?
Cyk, stręcz rzucony. Gdzie jesteście?
Ja mam, ja mam.
Dobra, ej, lecimy?
Ja jestem na PvP. Ale nie, słuchajcie, tam koło tych...
Ej, czekajcie.
Nie, droid, nie tam, nie tam droid. Droid, cofnij się.
Cofnijcie się wszyscy. Droid, tutaj idziemy.
Gdzie?
Czekajcie, ja się odlaguję trochę, żeby było 60 FPS-ów.
Mam kolorową zbrojkę.
Gdzie idziemy?
Dobra, 60.
Idziemy na losowe TP?
Nie, tak, tutaj o i tutaj z graczem będziemy się tepać.
Ej, mam...
Tylko słuchajcie, musimy ten się przygotować.
Dobra, ja jestem
Czekajcie,
Koksy.
gotowy, mam miksturki.
znaczy wezmę.
Ej, świeci mi się zbrojka.
Ej, chodźcie na 3-4 idziemy.
To...
Chodźcie na 3-4.
Ej, dajcie jeszcze strzałę do łuku, please.
Raz.
Nie mam.
Ale jedna strzała ci jest potrzebna. Jedna strzała.
No a ja właśnie nie mam.
Masz...
Ej.
Ja nie mam, mam tylko jedną.
3, 4.
Cztery. Ja mam łuk jakby co.
No słuchajcie, właśnie tepło, a mnie tepło. No super, no. Czekajcie, ja sobie zjem koksiurka.
No kurde. A to uciekaj, masz perły?
Ja sobie z Denojak stoję.
Jak coś, to będę orał.
I koło... A gdzie jest ten jeden nasz?
Gościu ma 1300 ranku, ja oram, słuchajcie.
I...
Ja cię, Kijan, mogłeś.
Dobra, tepajmy we trójkę.
Tepnęło mnie, nie!
No właśnie, czekajcie, bo ja mu oram, ja mu zorałem.
Mnie tepnęło, pomocy! Jestem tu sam, a dwóch mnie typów, mnie z
Dobra.
No to po co tam wchodziłeś, Jezu?
No chodziłem.
Ja nawet nie wiem, kto mówi, ale...
Dobra.
Lokal.
Ja tylko koksa zjem, knokamy go, knokamy go.
Ej, Kijan, a ty jesteś na PV?
Tak, ja jestem na PvP, bo wy jeszcze się nie tepnęli,
Tak.
O ty.
a ja z typem jestem, a on ma 1300 ranku, więc ogarem.
Pomocy, pomocy, ginę.
Dobra, teraz mu strefę rzucę.
Jest, zabiłem! Zabiłem jakiegoś typa.
Dobra, brawo. Już mamy tego.
Ej, mam gildię koło siebie. Soj, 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 soj.
No wiem, ja mam zaznaczoną jedną gildię.
Soj, soj. O już. No ginę, a mam gildię fajną. Do przybicia taką zarąbistą.
Ej, czekaj, ale ja mam ją zaznaczoną.
Dobra.
Ja ją zaznaczyłem.
Co uciekasz? Chodź tu, lizaku.
Ja już dodałem, bo ja już nie mam koksów w ogóle.
Ja ją zaznaczyłem. Ej no, atakujemy tą gildię, bo ta gildia nawet spory możemy się do niej włamać.
Tak?
Perełkami.
Dobra, to ja, słuchajcie, ja już
No.
Zginąłem.
Dobra, coś tam, rzucam wszędzie.
kończę tą strefę.
A to dawajcie do bazy.
XD, tam.
A czekajcie, ja nie mogę, bo jestem w PvP z gościem.
Ja idę na PvP i przygotujemy się na tą wyprawę.
Okej.
Dobra, uciekłem. Ej, ej, zaznaczyć sobie sethoma w takiej zarąbistej gildii?
Ej, a czaicie mnie?
Nie, tepajcie do mnie wszyscy. Tepajcie do mnie, pokażę wam tą gildię.
Okay. Czekajcie, bo ja jestem w PvP, słuchajcie.
Ale ja mam tą gildię.
No szybko tepajcie, bo ja się chowam przed tym typem.
Dobra.
Jaki ty masz tego? Nick.
On jest koło mnie, cicho.
Dobra. Dobra, dodałem.
Dobra, a to dawajcie do bazy, idziemy do takiej fajnej gildii. Jest duża.
Dobra,
Możemy się
Ej,
słuchajcie.
poklepać tam.
mnie wywaliło z serwera i ja chwilę poczekam, bo mnie zaraz zapnie.
A ja zginąłem.
Dobra, słuchajcie.
A ja bym zginął.
Dobra, słuchajcie, my będziemy.
No wy tak gadacie szybko.
My już, słuchajcie, będziemy kończyć ten odcinek, taki króciutki, ale słuchajcie. W następnym odcinku będziemy przybijać gildię, teraz idziemy nagrywać. Kolejny odcinek, jak będziemy się włamywać do gildii. Więc subskrybujcie kanał i yo, siemanko i papa.